Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krypto Wujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Powiem Wam szczerze, że miałem coś takiego w planie, ale też nie do końca, gdyż nie spodziewałem się aż takiego mocnego ruchu na dół. No i niestety stop lossy się odpaliły, więc tutaj troszeczkę jakby czerwony dzień dla mnie, natomiast jestem w longu teraz, udało mi się zlongować 18 tysięcy, 18 100 około, tyle mi się udało. I aktualnie czekam na zamknięcie tego longa w okolicach pivotu 19 618 i ewentualnie zobaczymy, co się wydarzy z tą strefą podaży na poziomie 19 783 dolarów. Wrzuciłem Wam wczoraj screena z tym trójkątem, dokładnie tym trójkątem, gdzie on wyglądał dokładnie tak, jakbyśmy mieli właśnie mieć ten zjazd, ale jakby nie chciało mi się za bardzo w to wierzyć, patrząc na wykres indeksu dolara. To znaczy, też shortowałem z jednej strony 19 150 tutaj w tym miejscu i czekałem na rozwinięcie sytuacji. Stop lossa miałem trochę powyżej 19 368. No i ten short akurat mi się udał, ale zamknąłem go na tej linii trendu na poziomie 18 700 około, troszeczkę wcześniej nawet. Nie sądziłem, że będzie aż taki mocny zjazd, a to za sprawą indeksu dolara. No i oczywiście ogłoszenia danych tam statystycznych w Stanach Zjednoczonych, których nie śledziłem w ogóle. Natomiast tutaj wszystko wyglądało ładnie, mieliśmy już ładny zjazd na indeksie dolara i myślałem, że będzie po prostu lekki zjazd na Bitcoinie i odbicie i pompa do góry. Bo tutaj też jakby wysokość tego trójkąta wyglądała mniej więcej w ten sposób, więc myślałem, że po prostu odbijemy się od tej linii trendu, tak jak było tutaj, od tej strefy popytu drugiej na tej świeczce. Niestety tak się nie stało, mieliśmy lekkie odbicie, natomiast dalej była, przetestowaliśmy sobie jeszcze S1 i ten trójkąt i zjechaliśmy masakrycznie w dół na tej jednej świeczce jednogodzinowej, już Wam mówię, ten ruch wynosił 5,5%. Tutaj powiem Wam szczerze, nie wiem, jaki musiałby być głęboki stop loss, żeby uratować sytuację. Tutaj S3, no troszeczkę poniżej tej S3, no jeżeli ktoś był hardcorem, to by się udało, ale longowanie S3 jak najbardziej się udało. No i teraz czekam na zrealizowanie tego profitu. Aczkolwiek straciłem więcej kasy na altach niż na samym Bitcoinie, bo tutaj z Bitcoinem starałem się być cierpliwy, natomiast na altach byłem troszeczkę niecierpliwy. Co dalej? Nie widzę tutaj żadnych konkretnych rozbieżności na razie, więc po prostu trzymamy się momentu, jak lecimy do góry, a tak samo indeks dolara zaczął tutaj mocno spadać. W końcu nastąpiła ta konkretna formacja, która sprawiła, że mamy zjazd i ten zjazd wygląda, jakby był kontynuowany i może jak dotkniemy tego pivotu 13 395, przynajmniej na tym wykresie, to wtedy Bitcoin dotknie swojego pivotu. To by miało sens, bo musimy przyznać, że czasami Czasami ten indeks dolara nie jest identyczny do odwrotnością, nie jest identyczną odwrotnością wykresu Bitcoina. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, ale no bo jakby to było takie proste i idealne, to po prostu byłoby to za proste i każdy by zarabiał, <laughs> dlatego czasami trzeba mieć te stop lossy, żeby to się sprawdzało. I jak najbardziej tym razem te mocniejsze ruchy się odwzorowały na odwrót. Tak? Dobrze wytłumaczyłem? Czyli tutaj mieliśmy pompę, w Bitcoinie był zjazd, z DXY był zjazd i teraz na Bitcoinie mamy pompę. I więc na to czekałem jakby w tym tygodniu, o tym mówiłem w kilku odcinkach, ta cisza przed kryptoburzą. Miał być ten zjazd i miała być pompa, to nastąpiło tylko troszeczkę w innym stylu niż się spodziewałem i innym stylu niż to tłumaczyłem, więc tutaj ewentualnie mogę powiedzieć, że moja analiza nie była idealna, ale koniec końców wygląda to na razie nie najgorzej, więc musimy z tym poczekać. Jeżeli chodzi o Ethereum, zobaczmy, dokąd Ethereum dojechało, bo wiem, że tutaj miałem te strefy popytu i niestety ta strefa popytu jest dopiero na 1128, więc wydaje mi się, że Ethereum niestety, ale może sobie jeszcze troszeczkę zjechać, szczególnie że już pivot miała dotknięty, więc niestety, ale w tym tygodniu może to jeszcze nie wyglądać zbyt ciekawie. Mam tylko nadzieję, że Bitek dosięgnie swojego pivotu, bo wcale nie jest tak daleko i mógłby go dotknąć i mieć to z głowy, a ja bym sobie zamknął mój profit, także to by było eleganckie. Jeżeli chodzi o inne alty, to powiem Wam szczerze, że widziałem tylko dwie ciekawe opcje. EOS, który tworzy sobie tutaj klin spadkowy, który powinien zakończyć się wzrostem i ten wzrost powinien wynosić mniej więcej ten ruch, który był początkowy dla tego klinu i jeżeli byśmy z niego wyszli prędzej czy później, to powinniśmy dobić do tego otwartego pivotu na poziomie $42 około lub $45, więc możliwe, że ta pompa jeszcze nastąpi, miejmy nadzieję oczywiście. Drugim ciekawym coinem był chyba Aave, tak, Aave też tutaj jest w takim swoim jakby klinie spadkowym, dokładnie podobna historia, tak samo jeżeli mielibyśmy mieć zamknięcie, wyjście z tego klinu do góry, to mielibyśmy mniej więcej taką wysokość z tego i byłby to poziom kluczowy 104 dolary lub przynajmniej poziom psychologiczny 100 dolarów, więc wyjście z tego mogłoby być też całkiem epickie. Z tym bym poczekał. WU tutaj widzę, że wykonało bardzo ciekawy ruch, żeby nie powiedzieć dziwny. <laughs> Zrobiliśmy naprawdę duży opór na poziomie R2, 15 centów 36, później maksymalne wychylenie 15 centów 88 i maksymalny zjazd aż do S1 pomiędzy tymi dwiema strefami, minus 17% i teraz też się dźwigamy, więc 7,5% już do góry. Liczyłem naprawdę na 18 centów, może nie tym razem. Tutaj widzę, że HNT próbuje troszeczkę się wybić, ale tutaj już podwójna górka 4,80 nastąpiła, także nie wygląda to za ciekawie.
Nie robiłem więcej analiz, też nie nagrywałem wcześniej odcinków ze względu na to, że sytuacja była bardzo niestabilna, więc wolałem tutaj nie mieszać za dużo. DAR też mocno zjechał, co zaczęło mnie troszeczkę niepokoić. Już tutaj było 17 centów i 7. Natomiast tutaj była mocna pompa, widzę, że jakieś mocne zakupy były, 13%. Co będzie dalej? No zobaczymy, bo też są opinie, że powroty z formacji V wcale nie są takie mocne, więc uzbrójcie się w to, że może być jeszcze jakiś spadek, jak to w tym rynku mamy teraz. For widzę, że się troszeczkę dźwignął też, ale też jakoś te wyjście z tej strefy nie było takie za ciekawe. <laughs> Ciekawe, czy to będzie przetestowanie i zjazd na dół, tak też może być. Cake tutaj też no, niestety troszeczkę nie za fajnie wyszedł z linii trendu. Powiem szczerze, że zshortowałem sobie tego cake'a w tym miejscu 4,52 i miał zjechać na dół, ale po tym, jak w tym miejscu podskoczył do góry, to był stop loss. Nie wiem, dlaczego nie zrobiłem go powyżej pivotu. No i mnie zatrzymało dokładnie na tym knocie, na samym końcu tego knota. No i ominęło mnie 10% i straciłem dzięki temu 1,5% niestety, ale trade był przegrany, ale był bardzo dobry tak naprawdę, gdyby nie ten stop loss, którego źle ustawiłem. Aktualnie zlongowałem sobie EOS-a i AVA maksymalnie. BNB tak naprawdę nie ruszają za bardzo jeszcze. Bitcoina oczywiście tam na dole i Ethereum częściowo w opcjach, więc myślę, że zaraz będę Ethereum zamykał, a co do Bitcoina to jeszcze poczekam. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Myślę, że można podsumować ten odcinek tak, że po prostu czekamy na całkowity zjazd tego DXY-a, przynajmniej do tej linii trendu i dzięki temu podskoczymy jeszcze z Bitkiem i innymi altami, żeby zamknąć sobie longi i będziemy obserwować dalej, co się dzieje na rynku, bo gdyby DXY przebił się przez tą linię trendu, no to wtedy mamy prawdopodobnie jeszcze większe pompy przed nami na krypto. Tak samo pamiętajcie, że Bitcoin przebił linię trendu spadkowego, tą globalną od ATH, więc mieliśmy to pierwsze wybicie z 20 tysięcy, przetestowaliśmy to, nie udało się, podwójna górka, bo zjechaliśmy na dół i tak spadaliśmy, spadaliśmy, spadaliśmy i teraz był tak zwany max pain tak naprawdę, gdzie przebiliśmy się przez tą linię trendu, był maksymalny zjazd, tutaj mnóstwo shortów się pootwierało, no i oczywiście short squeeze i lecimy do góry i ten short squeeze może jeszcze troszeczkę potrwać. Zobaczcie, jaki mamy tutaj w ogóle wolumen.
Tutaj mamy ten wolumen zakupowy całkiem niezły, ale trochę przystopował. Te dwie świeczki troszeczkę przystopowały, więc zastanawiam się, jak to będzie dalej wyglądało. Nie wiem, czy częściowego już sobie teraz profitu nie ściągnę. Jeszcze muszę sobie ewentualnie zobaczyć te rozbieżności, ale na chwilę obecną siedzę troszeczkę w longach i mam nadzieję, że tutaj Ethereum też obroniło swoją linię trendu, S3 dotknęło, obroniło swoją linię trendu wzrostowego i leci troszeczkę do góry. No zobaczymy. Dobra. Nie przedłużam, dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Sorki.